Polską rządzą dziś polityczni gangsterzy. Zdziwiliście się pewnie temu mocnemu określeniu, ale ja zacytowałem tylko Donalda Tuska.
Dzisiaj Polską rządzą polityczni gangsterzy.
Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. W jednej z potajemnie nagranych rozmów, która trafiła do mediów, Donald Tusk postanowił udzielić Romanowi Giertychowi lekcji języka polskiego. Gdy ten popełnił błąd językowy, Tusk poprawił go, rzucając ironicznie stwierdzenie, że on, jako Niemiec, musi uczyć Giertycha poprawnej polszczyzny. Do tych słów odniósł się biskup Wiesław Mering, emerytowany ordynariusz diecezji włocławskiej, w kazaniu wygłoszonym podczas jasnogórskiej pielgrzymki rodziny Radia Maryja. Polską rządzą dziś ludzie, którzy sami o sobie mówią, że są Niemcami, zauważył. Już w dziewiętnastym wieku Wacław Potocki pisał, jak świat światem, nie będzie Niemiec Polakowi bratem. Historia boleśnie potwierdziła to przysłowie. Posłuchajcie tego porównania.
Mnie, że jak mu się podwinie nogę, to go zczyszczą tam w ogóle, żeby bez...
Nie podwinie, tylko powinie.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Boże, ja Niemiec muszę uczyć.
To jest, mój drogi, ja mam pochodzenie niemieckie.
Aha, no tak.
Rządzą nami ludzie, którzy samych siebie określają jako Niemców. Mówił w osiemnastym wieku jeden z polskich poetów, Wacław Potocki. Jak świat światem, nie będzie Niemiec Polakowi bratem. Historia straszliwie udowodniła prawdę tego powiedzenia.
Do tych słów warto odnieść się z uznaniem. Głos biskupa Meringa upomniał się o tych, którzy bezinteresownie strzegą zachodniej granicy Polski i jednocześnie skrytykował premiera Donalda Tuska. Ale to nie wszystko. Donald Tusk na tym nie poprzestał. Jego skandaliczne słowa rozeszły się szerokim echem. Tusk, mimo wyznaczonego terminu przez marszałka Sejmu szóstego sierpnia, nie ustaje w wysiłkach, by zablokować zaprzysiężenie Karola Nawrockiego na urząd prezydenta. Najgłośniejszym tematem dnia jest bomba zaserwowana przez dziennikarzy Rzeczpospolitej. Wewnątrz Platformy Obywatelskiej z Tuskiem na czele dojrzewa decyzja o wymianie premiera. Coraz więcej polityków partii uważa, że bez tej zmiany ugrupowanie nie ma najmniejszych szans na uniknięcie totalnej kompromitacji w nadchodzących wyborach parlamentarnych. Wspomniane przeze mnie kazanie biskupa Meringa wywołało prawdziwą burzę, wręcz histerię wśród przedstawicieli obecnej władzy i sprzyjających jej mediów. Duchowny przytoczył bowiem wypowiedź jednego z polityków. Posłuchajmy słów duchownego.
Jeden z polityków mówi, więcej niesie z sobą zła ruch obrony granic Niż imigranci, o których nic nie wiemy. Polską rządzą dziś polityczni gangsterzy. Zdziwiliście się pewnie temu mocnemu określeniu, ale ja zacytowałem tylko Donalda Tuska.
Dzisiaj Polską rządzą polityczni gangsterzy.
Mering przypomniał te słowa wypowiedziane przez Tuska podczas tak zwanego Marszu Polskich Patriotów, czyli demonstracji wspierającej Rafała Trzaskowskiego z dwudziestego piątego maja. A mimo że duchowny jedynie zacytował wypowiedź szefa rządu, Ministerstwo Spraw Zagranicznych podległe Tuskowi zdecydowało się wysłać oficjalną notę protestacyjną do Watykanu. Tusk przeniósł więc swoją wojnę z polskimi patriotami na forum międzynarodowe. Tusk nie tylko walczy już teraz z obrońcami granic, ale i z całym Kościołem. W międzyczasie nie ustają próby zablokowania zaprzysiężenia Karola Nawrockiego. Choć marszałek Sejmu Szymon Hołownia wyznaczył już termin Zgromadzenia Narodowego na szóstego sierpnia, Tusk do dziś nie opublikował odpowiedniego rozporządzenia w dzienniku urzędowym. W kontekście jego ostatniego wpisu na portalu X wszystko staje się jasne. Donald Tusk napisał coś takiego. Ułaskawienie Bąkiewicza przez prezydenta Dudę jest nie tylko skandalem w ludzkim, moralnym wymiarze, jest też politycznym sygnałem, że cała ta ekipa razem z Nawrockim, Kaczyńskim i Braunem nie cofnie się przed niczym, byle odzyskać władzę. Czas, aby wszyscy to zrozumieli. To wszyscy jest oczywistym wezwaniem do Hołowni, by ten storpedował zaprzysiężenie Nawrockiego. Tusk oczekuje od marszałka Sejmu, że ten, pomimo wcześniej podjętej decyzji o zaprzysiężeniu, zablokuje ją i będzie odwlekał to w nieskończoność. Tusk chce mieć trochę więcej czasu, aby dalej knuć, manipulować. Być może będzie szukał wsparcia w Brukseli. Wszystko dlatego, że nie może pogodzić się z tym, że Nawrocki rozjechał jak walec jego ukochanego tęczowego Rafałka. Dlatego kluczowa staje się mobilizacja patriotycznych środowisk i obecność w Warszawie szóstego sierpnia, by nie dopuścić do konstytucyjnego zamachu stanu, jakim byłoby zablokowanie przysięgi prezydenta elekta. Tusk sam zdaje sobie sprawę, że stał się balastem. Coraz głośniej, choć jeszcze zakulisowo, mówią o tym nawet jego właśni koledzy z Koalicji Obywatelskiej. Rzeczpospolita pisze, coraz bliżej zapowiadanej rekonstrukcji rządu. Ale z naszych ustaleń wynika, że w rządzie i samej Platformie Obywatelskiej coraz silniejsze jest przekonanie, że to ostatnia rekonstrukcja Donalda Tuska. Za rok miałoby bowiem dojść do zmiany szefa rządu jako przygotowanie do wyborów parlamentarnych.
Problem w tym, że nawet ta rekonstrukcja staje pod znakiem zapytania. Koalicjanci P S L, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Lewica kurczowo trzymają się swoich stanowisk. A Tusk nie ma jak ich szantażować. Gdyby wyrzucił choć jednego z nich, straciłby większość w Sejmie. Czy do zmian dojdzie, tego nie wiemy. Ale jedno jest pewne, Platforma coraz wyraźniej myśli o nowym premierze. I choć oficjalnie mówi się o przyszłym roku, wszystko wskazuje na to, że zmiana może nastąpić dużo szybciej. Tak przynajmniej przewiduje marszałek senior Sejmu, Marek Sawicki. Jego zdaniem nowego szefa rządu będziemy szukać jeszcze przed Bożym Narodzeniem. Posłuchajcie jego słów.
Trzeba będzie pewnie w pośpiechu szukać nowego premiera, ale już przed Bożym Narodzeniem.
Fakt, że nawet Donald Tusk, jak ustaliła Rzeczpospolita, bierze pod uwagę konieczność własnego odejścia, pokazuje, że jesteśmy w przededniu kolejnego politycznego przełomu. Czy jego plan, by utrzymać się u władzy jeszcze przez rok, ma jakiekolwiek szanse powodzenia? A może to tylko odliczanie do katastrofy? Sygnały płynące z samego środka Platformy Obywatelskiej nie pozostawiają wątpliwości. Trwa dramatyczna walka o przetrwanie. Donald Tusk, niegdyś pewny siebie lider, dziś miota się pomiędzy gaszeniem buntów w koalicji, a desperackim szukaniem poparcia w unijnych korytarzach. Politycy Platformy coraz częściej mówią otwartym tekstem. Jeśli Tusk zostanie na stanowisku premiera, ugrupowanie pogrąży się w chaosie i straci resztki wiarygodności. Dla wielu członków partii jest on już nie liderem, lecz kulą u nogi, której trzeba się pozbyć, zanim pociągnie wszystkich na dno. Niepokój narasta także wśród pozostałych członków koalicji. Ludowcy z P S L coraz głośniej krytykują Tuska za jego arogancję i brak umiejętności budowania porozumienia. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Hołowni z kolei gra swoją grę, dystansując się od premiera, a jednocześnie flirtując z opozycją. Lewica, choć publicznie jeszcze lojalna, również ma dość politycznych gierek Tuska i jego prób sterowania wszystkim z tylnego siedzenia. Takiej atmosfery wzajemnej nieufności, szantaży i ukrytych sojuszy nie było w rządzie od czasów najgorszych kryzysów sprzed dekady. Wszystko to dzieje się w cieniu skandalu związanego z próbą zablokowania zaprzysiężenia Karola Nawrockiego. To nie tylko precedens konstytucyjny, ale realne zagrożenie dla stabilności państwa. Jeśli marszałek Hołownia ugnie się pod naciskami Tuska, Polska wejdzie w bezprecedensowy kryzys ustrojowy. Odłożenie zaprzysiężenia legalnie wybranego prezydenta z powodów czysto politycznych to nie tylko złamanie ducha konstytucji, ale również bezpośredni policzek wymierzony w obywateli, którzy dokonali swojego wyboru.
Opozycja i niezależne media ostrzegają, że Donald Tusk nie cofnie się przed niczym, by utrzymać kontrolę nad krajem, nawet jeśli miałoby to oznaczać podważenie fundamentów demokracji. W jego otoczeniu rośnie strach, że zbliża się koniec epoki Tuska. Dlatego coraz więcej jego doradców namawia go do honorowego odejścia, zanim zostanie do tego brutalnie zmuszony przez własnych ludzi. Jeśli Tusk postanowi walczyć do samego końca, może to zakończyć się, się nie tylko jego politycznym upadkiem, ale również całkowitym rozpadem koalicji rządzącej. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.